Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Włączam stoper. Miałem 10 minut, postaram się zmieścić w tym czasie. Cieszę się, iż usłyszeliśmy dzisiaj od pani dyrektor Ksenii Ludwiczak, iż planowane jest stworzenie 300 obszarów zrównoważonych energetycznie. Nie ukrywam, że miasto Bydgoszcz od długiego czasu już pracuje nad takim pomysłem. Gdy poproszono mnie o przygotowanie odpowiedzi na pytanie, czy gmina samowystarczalna energetycznie utopia, czy realna możliwość, przyszedł mi Hamlet do głowy i pytanie, na które już od stuleci nie mamy odpowiedzi. I podobnie jest w tym wypadku. <clears throat> Przedstawię Państwu obraz, gdzie technicznie jestem przekonany, że gminy są do tego przygotowane, natomiast logistycznie, prawnie oraz finansowo pozostaje to pytanie bez odpowiedzi i postaram się to Państwu przybliżyć. Wspomniano też dzisiaj o transformacji informatycznej, iż energetyka to jest przede wszystkim też informacja i dlaczego to właśnie zaraz Państwu pokażę. Szanowni Państwo, żeby przystąpić w ogóle do rozważania gmina samowystarczalna energetycznie, należy przy takim holistycznym spojrzeniu na gminę skwantyfikować wszystkich uczestników tego przedsięwzięcia. To są odbiorcy, producenci oraz spółki, które mogą być w klastrze, czy przedsiębiorcy, którzy mogą być w klastrze, bo jeżeli na to spojrzymy jako klaster, to jest to możliwe. Od kilku lat <clears throat> dokonujemy takiej inwentaryzacji wszystkich źródeł zużycia energii. My patrzymy na energię jako nie tylko energię elektryczną, ale również energię cieplną, gaz oraz wodę i miasto Bydgoszcz jest w tej uprzywilejowanej sytuacji, że polityka władz miasta przez lata była tak ukierunkowana, żeby producenci energii, ciepła, dystrybutorzy były to spółki miejskie. I to jest nasz atut. Mamy bardzo duże zaplecze techniczne, zaplecze produkcyjne, których miasto, gmina jest właścicielem i być może nam to w pewnym sensie ułatwia dalsze działania oraz koordynację wszystkich działań. Udało nam się stworzyć całą bazę wszystkich budynków, wszystkich liczników, kilku tysięcy punktów poboru energii, zarówno elektrycznej, gazowej, cieplnej, którą pod kątem zapotrzebowania na moc zamówioną, zapotrzebowania na energię czynną, na wszelkie nośniki ciepła jesteśmy w stanie zarządzać. W takim sensie, że potrafimy to planować, wiemy, ile gdzie się zużywa i wiemy, gdzie można zarządzić. Bo proszę pamiętać, że gmina samowystarczalna energetycznie to nie tylko produkcja energii na autokonsumpcję, ale wszelkie inne działania, które powodują ograniczenie zużycia tejże energii, na ile to jest możliwe. Mówię, na ile to jest możliwe, bo wszyscy mamy świadomość, że energii przynajmniej elektrycznej nie jesteśmy w stanie ograniczyć. Jest to rozwój cywilizacyjny na poziomie 2% rok do roku w przyroście liniowym, jeżeli chodzi o wzrost użycia energii elektrycznej. W mieście stworzyliśmy, najpierw zinwentaryzowaliśmy wszystkich producentów, konsumentów i prosumentów energii elektrycznej. I wygląda to w taki sposób, że patrząc na miasto, biorąc pod uwagę spółki miejskie, podkreślam, pokazuję spółki 100% miejskie, mamy na dzień dzisiejszy zinwentaryzowane, że wszyscy potrzebujemy 90 gigawattogodzin energii elektrycznej rocznie. W międzyczasie, już uprzedzając proces jakby integracji informacyjnej o tym przedsięwzięciu, część z tych spółek już jest sami producentem oraz konsumentem energii elektrycznej. Mamy tutaj chociażby Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji, biogazownia, kogeneracja oraz ciekawe rozwiązania na zrzutach wody, tam gdzie są różnice wysokości, również są założone turbiny produkujące energię. <clears throat> Nasze takie oczko w głowie, jeżeli chodzi o produkcję energii elektrycznej, to jest Komunalny Zakład Termicznego Przetwarzania Odpadów oraz Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. Pozostali, których to Państwo widzicie, są to potencjalni producenci możliwości zarówno powierzchni dachowych, jak i powierzchni, którymi dysponują, uprawniają do tego, że mogę powiedzieć, że te jednostki miejskie mogą być samowystarczalne energetycznie. I idąc tym torem, tu pokazuję to, co jakby było siłą napędową w tej chwili, jeżeli chodzi o moc produkcyjną, to mamy zakład termicznego przetwarzania odpadów przy mocy 13 MW energii elektrycznej oraz cieplnej. Cieplnej mamy tak dużo z tego termicznego przetwarzania odpadów, iż w okresie letnim połowę zapotrzebowania miasta 350-tysięcznego na ciepłą wodę użytkową ten zakład jest w stanie pokryć, drugą połowę dostarcza duża elektrociepłownia, która znajduje się również w mieście, ale nie jest własnością miasta. Kolejnym producentem, o którym wspomniałem, to jest Komunalne Przedsiębiorstwo Energii Cieplnej, które inwestuje w kogenerację gazową. W tej chwili trwa uruchamianie 3 kotłowni, myślimy o czwartej kotłowni kogeneracyjnej, gdzie niemal 20% zapotrzebowania miasta na moc jesteśmy tutaj zamówioną, na energię czynną jesteśmy w stanie pokryć. I proszę zwrócić uwagę, że te dwa przedsięwzięcia, czyli poprzedni slajd oraz ten, jest to już niemal 80% pokrycia zapotrzebowania gminy na energię elektryczną. Kolejnym takim bardzo popularnym we wszystkich miastach to jest oczywiście obniżenie zużycia energii budynków publicznych. Mamy obecnie 45 instalacji, tych budynków publicznych jest około 200. Nie na wszystkich możemy takie instalacje położyć. W tej chwili już doszliśmy po kilku latach montażu tychże instalacji do wniosku, że warto robić tylko i wyłącznie duże instalacje, gdyż koszty, nakład pracy na małą czy dużą jest podobny, a efektywność energetyczna to jest jakby na pierwszym miejscu tutaj. Pokazuję dwa budynki, to jest najnowszy basen miejski, za kilka dni zostanie uruchomiony, miał być już dawno uruchomiony, ale z wiadomych powodów nie jest, pandemicznych. Elektrownia 150 kW i za kilka miesięcy myślimy już o dołożeniu dużej kogeneracji gazowej i praktycznie budynek przy mocy zamówionej 400 kW będzie, że niemal samowystarczalny energetycznie i taki drugi budynek, bo już mamy schronisko dla zwierząt, takie bardzo nowoczesne, które praktycznie jest całkowicie samowystarczalne energetycznie. Natomiast tak jak wspomniałem, małe instalacje dachowe zapewniają w jakichś 10-25% zapotrzebowanie budynku na energię, jest autokonsumowane to. Natomiast poszliśmy krok dalej. W ubiegłym roku dokonaliśmy inwentaryzacji wszystkich, przy współpracy jednostek miejskich, inwentaryzacji obszarów w mieście, niemal 70 hektarów zostało wytypowanych, na których możemy zainstalować naziemne, prawdziwe farmy fotowoltaiczne o mocy nawet do 4 MW w jednej instalacji. Wytypowaliśmy obszary, które w każdym dużym mieście, w każdej gminie są, to są nieczynne wysypiska odpadów komunalnych, to są tereny zdegradowane poprzemysłowo lub takie tereny, gdzie w dosyć odległej nawet perspektywie plany zagospodarowania przestrzennego nie przewidują jakiegoś budownictwa, pod które można by te działki przeznaczyć. Proszę Państwa, to opracowanie gdzieś było nagłośnione przez nasz dział prasowy, spotkało się z nieprawdopodobnym wręcz odzewem w Polsce. Praktycznie przedsiębiorców, którzy są zainteresowani uczestnictwem w tym na zasadzie partnerstwa prywatno-publicznego, jest bardzo dużo w tej chwili i ja też zachęcam Państwa, żeby przyjrzeć się waszym gminom, gdzie moglibyście też takie farmy na terenie administracyjnym miasta, tam gdzie jest sieć elektroenergetyczna, tu na dolnym zdjęciu widzimy, że już jest również miejsce, gdzie możemy to przyłączyć do energetyki, to już nie są w tym momencie duże koszty. Warto takie przedsięwzięcia zinwentaryzować i zastanowić się, w jaki sposób model biznesowy do tego zaproponować.
Mamy elektrownię. Pokazałem, że jesteśmy w stanie wyprodukować energię dla miasta oraz więcej. Myślimy tu o szpitalach, uniwersytecie, może zakłady przemysłowe również do tego włączyć. Natomiast powstaje pytanie, jak? Niestety widzę, że ten slajd jest obcięty. Szanowni Państwo, mamy kilka propozycji. Pierwsza propozycja to jest model in-house, czyli zakład, który już produkuje prąd i może go dostarczać na potrzeby miasta, to jest ProNatura, której byśmy rozszerzyli działalność o produkcję energii elektrycznej na zasadzie produkujemy, kupujemy i jest to spółka obrotu. Proszę zwrócić uwagę, mamy w tej chwili za ubiegły rok, ponieważ przygotowujemy przetarg, przez pandemię zużyliśmy trochę mniej tego prądu, 80 gigawattogodzin, a za kilka lat będziemy już mieć 105 gigawattogodzin, patrząc na inwestycje miejskie, czyli będziemy mieć więcej niż jesteśmy w stanie zużyć. Natomiast pojawia się mnóstwo, mnóstwo problemów. Jest tu dużo plusów i minusów, ponieważ zostały mi 2 minuty, to nie będę wszystkiego omawiał. Natomiast powstaje jedno zasadnicze pytanie. W jaki sposób ustalić ceny w relacjach z innymi jednostkami organizacyjnymi miasta? I to jest kluczowe pytanie. Technicznie zakład był przygotowany, przeszkoliliśmy ludzi, zdobyliśmy koncesję, ale na końcu pojawiło się pytanie, w jaki sposób ustalić ceny. I to pytanie na dzień dzisiejszy pozostaje bez odpowiedzi. Przejdę do kolejnego modelu. Kolejny model, powołanie nowej spółki miejskiej, która również będzie spółką obrotu energią, będzie kupowała prąd, być może będzie producentem, bo będzie właścicielem którejś z instalacji produkującej, czyli farmy bądź instalacji biogazowej. Tu wymieniłem te instalacje, jakie są możliwe. Przygotowaliśmy również model, gdzie wszelkie zabezpieczenia, rozmowy z operatorem, już mieliśmy niemalże GUDA podpisanego z Enea operatorem. Wszystkie wybraliśmy firmę do bilansowania, podmiot bilansujący i pojawił się kolejnie ten sam problem. Konieczność wielokrotnej analizy kosztów, szczególnie istotnych na niestabilnym rynku energii. Okazało się, Szanowni Państwo, że na dzień dzisiejszy nasz producent energii elektrycznej gołą energię bez narzutów może sprzedać drożej niż ja kupuję energię dla potrzeby miasta ze wszelkimi narzutami. Gdyby ProNatura jako sprzedawca energii na potrzeby jednostek miejskich chciał nam to sprzedać, to musiałby nam to sprzedać, żeby cokolwiek zarobić po 300 zł.
Dzisiaj. Natomiast my możemy tą energię kupić w przetargu, tak jak na ten rok kupiliśmy, za 268 zł, czarną energię. Rynek jest na tyle niestabilny i na tyle są niejasne kwestie prawne i organizacyjne, chociażby przy rozpatrywaniu, jeżeli tak wszelkie kwantyfikatory związane z ustawą Prawo zamówień publicznych oraz z ustawami in-house'owymi weźmiemy i zaczniemy je rozbierać na czynniki proste, to spotykamy się z wieloma przeszkodami. I dlatego ja mam taką nadzieję, że spotkanie, w którym dzisiaj uczestniczymy wszyscy, też będzie jakimś sygnałem dla ustawodawców, żeby rozważyć możliwość stworzenia łatwych warunków rozwoju energetyki rozproszonej dla samorządów. Na dzień dzisiejszy, powtarzam, jesteśmy technicznie przygotowani, wiemy, jak to u siebie zrobić, natomiast aspekty prawne i niestabilność ekonomiczna no, powodują, że stoimy przed wyborem, czy warto to dalej kontynuować, czy może poczekać, poszukać rozwiązanie i znaleźć jeszcze dofinansowanie, bo to jest rzecz, która jest nam w tej chwili bardzo potrzebna, abyśmy mieli dofinansowanie na nasze plany. Oczywiście fotowoltaika się spina, ale w dobie pandemii myślę, że Państwo jako samorządy macie inne potrzeby niż inwestowanie w to i my również, ale widzimy konieczność po pierwsze zmian prawnych, dwa zdobycia dofinansowania. Bardzo dziękuję.